Witajcie w kolejnym odcinku Contraband Police. Tutaj nie ma nic ciekawego, no i co na dzisiaj? Na dzisiaj nam został tylko jeden przemytnik.
Więc bierzemy go od razu. I zobaczymy, czy on jest czysty, czy nie.
Dawaj, podjeżdżaj, otwieramy.
Szolek.
Przyjmę i opuść pojazd. Nie handlujesz niczym, kontrabandę masz. Opona.
Atajcie.
Chyba nic nie mam. Waga sześć trzysta siedemdziesiąt, czyli ci się to nie zgadza. P T R praca, czyli nie możesz wjechać. Do maja i do czerwca. Dobra, przewozi dwie kozy i krowę. Tak, zgadza się. Eee, rejestracja P W L. Masz rejestrację tu, tylko tu. Aha. To się zgadza. Illich, no to będzie Illich.
Ważny telefon, idziemy.
Hello?
Wariszu.
Okej. Okay. Um, ile my mamy tego ammo? Dobra, chyba styknie. Ile my tu, tu mamy styknie? To lecimy na misję do obozu pracy.
Syreny.
Światła, silnik, jazda. Zobaczymy, co tam nam dzisiaj na nas czeka. I wjeżdżamy driftem. Omijam driftem biedę. O kurwa. Czekaj. Kurde, tutaj przyszykowani wszyscy.
No padrodniki opokać maja. Wy madro ugra!
Porozmawiaj z Borkowem.
A da? Борису, вы мадре отлично. Паста деная очнию, мы цапнели амего Бориса Оберанкова. Очто наше вывяду, не вобрать вечтая свободничкано. Это можно лишь на то месте. Гурка, мы мадре багришта от бедлок. Вечта позору ординnego перевозка, ać wybrać эту машину. Заклутник эстио инсидия ać магазин. Это вы, пошло ać ладовка.
Мы, мадре, готов ать всем.
O, dobra. Dobra, czyli będę z paki strzelał, fajnie. Tylko nie da się otworzyć drzwi. Chujowo trochę.
Kurwa, dziwnie. Pierwszy raz w pace. O jest, da się otworzyć. Tylko coś nie działa. Może nie w tą stronę. O.
Ha, ha, wypomskaju menoparodnik i konfusko, eto komiczna chronika!
Czyli się będzie działo na pewno. Będzie się działo, tylko wyjedziemy z tunelu pewnie.
Dobra. My madre śledowaty! Ich tu sztyja!
Kurwa, ciężko. Ciężko tak strzelać. Pojazdu. No to jeszcze szybki nie rozwala. Jeszcze te drzwi się, kurwa, tak zamykają chujowo i to mi się nie podoba. Co, zaraz wyjedzie nam z zakrętu? Dokładnie. Kurwa, trafić nie mogę. Ty, chamie. Zbastuj. No. Gdyby kurwa nie te drzwi, to by było inaczej. Nie no, to jest pojebane. O, odbieg mi te drzwi, będzie mi łatwiej.
Adma by madro urwać se! Ha, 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 ha!
A jeszcze drugie drzwi niech mi zbiją i będzie mi o wiele łatwiej. O, idealnie. Gleba. Czekaj, przeładuję ziomek. Idealnie.
Patrz ta! Szeja do odrapki!
No dobra. Kurwa no. Jademy dalej. No ciekawe, ciekawe, tego nigdy nie było. Ten już napierdala. Ty, daj se szana, chłopie.
To maszynu nie tap maczko dramoj.
Kurwa. Nie będą nas obijać. O kurwa, no nie wierzę. Może kurwa z Glocka będzie lepiej. Kurwa, palimy się już. A jest kurwa ciężko tak strzelać, bo chuj wie kurwa ten, gdzie on pojedzie. No, zakręty, nie zakręty. O, padł. Dojechaliśmy czy nie? Bo się kopcimy, kurwa. Ja pierdolę. Chyba już.
Wariszu, odej taliwniać maszynu. Ilio żadnej tuczko nie tap. Podeszli tajet.
O, rekrutant krwawej
Zaklutnik eto wyprewozi estio ażny dla naszewe rabojski ać krainka. Swobodni heno, a da chronio wasze spadne żywatko.
No oczywiście, że tak.
Cholera jasna.
U, czyli mnie pobił. Ale jest git. A my wracamy do naszych obowiązków ze stanem budżetowym cztery tysiące. Dałeś dokumenty?
Nie od Sabik Saraszta?
Wagę miałeś nieprawidłową, to wiem. Reszta ci się chyba zgadzała. Więc tylko tak, oponkę, jedna, druga, dwie oponki. Eee, lusterka, nie masz jednego. I światełka masz wszystkie. Czyli możesz wracać.
Barasz to oszybka!
Baraszko szybka.
Ajcy.
Dawaj dokumenty, A T I C. No i kurwa zrobisz.
Nie madre problema.
Kupisz ode mnie tą wódkę w końcu za tysiąc złotych. trzydzieści jeden i cztery osiem fajki. Sprawdzę, co my tam mamy na magazynie.
Dobra, posprzedaję to. I tak już koniec, kurczę, praktycznie. Sprzedam za trzy. Idę handlować. Trzeba się tego pozbyć.
Patrick
Dobra, i ty jesteś Hakim Kilik. Dobra. Czerwiec. Maj, maj. Dobra, to ci się zgadza. Waga, ile ty tam masz? Ci się zgadza. siedem trzy zero pięć G A ci się zgadza. Tony węgla przynosisz. Jak to mam sprawdzić? Dobra, czyli tona węgla. Tego jeszcze nie było, nie? Nawet nie wiem, jak to mam sprawdzić. Sprawdzę od razu, czy nie jesteś przemytnikiem jakimś. Ale chyba nie. I ty masz azyl i jesteś z Albakara. Ja bym cię puścił.
Akaristańska. Atlista.
Czysty jak łza, bym powiedział. A też już pewnie jest przemytnik.
Atajcie.
Witajcie.
O, barowo.
Opuść pojazd. Sprawdzimy, czy nie masz tutaj nic wspólnego z kontrabandą. Tak.
Iliu nieta burdu menosydzenia.
Spoko, spoko. Ile ty tam masz? tysiąc trzysta. To się zgadza, to się zgadza. Nour Kilik. Czyli ty jesteś jego bratem, tak jakby. Paszport się zgadza. Do września. Tylko że tutaj jest praca. Warila cztery na cztery. T W L osiem dwa pięć trzy R B. Dobra. Przewozisz cztery bagaże. To się zgadza. Czyli tak, jak jedziesz do pracy, to ci nie mogę wpuścić, bo masz regulacje wjazdowe. Więc wypierdalam. Prosto.
Ataju siem rachowy.
To się policzymy. Tutaj stan techniczny raczej dobry. Tylko że z azylu nie jesteś, to chuj. Myślałem, że będziesz uciekał.
Atajcie. Nawoje estio ać nasze wygąda. Eto trzas ilio one paczki ada arobi.
Kurwa, idealnie. U, a pan będzie aresztowany.
Ataju siem rachowy.
Z Rachowy. To ten, chyba będzie najszybszy odcinek kontrabandy, nie?
A ja znać się to.
Kurwa, kasuje ich jak chuj.
Mm, nożyk taktyczny mamy nowy. Jedna, druga broń. Tutaj masz pan flaka. Maska, otwieraj.
Nie widzę żadnej broni. Tutaj mu przebiłem. Wyjmiemy to mydło. Tutaj nic.
Nic. Dobrze skitrał. Może w samych bagażach, a może nie.
Dobrze skitrał jebaniec. Albo ma mało kontrabandy. Gdybym miał jedną, chuj jebie mnie, to mam tyle kasy, że... O, czy strefę inspekcji. Gdzie miał? Przewylewy błot. O kur... I ostatni na dzisiaj. Witajcie.
A dajcie waliszu komandiru!
Komandir. Wyszedł. Co tu ten kupujesz? Wódeczkę za pięćdziesiąt.
Atejcie.
A tej A cztery ci sprzedam, nie będzie. Po promocyjnej kurwa cenie.
Dobra, sprawdzimy od razu wagę.
tysiąc sześćset trzydzieści. Fadil, Matar, Azam, Gep. dwa pięć trzy Fyzy, ok. Bagaż osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Przemytników już nie będzie. pięć, sześć, siedem, osiem. I tutaj jest jeszcze. Czyli na pewno nie masz, czyli masz tego. List przewozowy, regulację od razu też ci wpierdolę. Teraz tak, Fady Matar. Zdjęcie się zgadza. W T L do maja dwudziestego pierwszego, październik praca. Dobra, jedź. No. Możesz mieć nawet pieczątkę odpierdoloną, ale mówię, mam pięć koła, więc mam wyjebane. Bo już i tak nie chcę nic kupywać, jedynie co to da od ten amunicji. Sayonara.
Siemać rabot.
No. Miał tło i datę ważności paszportu. Mogę odpocząć i ile my tu mamy więźniów? Trzech. To mi starczy. Telefon służbowy. Zaopatrzenie. Trochę muszę dokupić amunicji do mojego snajperskiego karabinu.
Miejsca trochę zrobiłem.
Na tyle mi starczy, myślę.
Rata barsty Teresi.
czterysta git. Pierwszy raz wejdziemy drzwiami w tej grze. No i idziemy spać. Chyba że jeszcze... Nie, nie ma co. Idziemy spać.
Znego dajnara.
Trzy Dejnara. I nowy rozdział pewnie. Albo noc jeszcze będzie. No. O. Pięknie. Ile mamy oszczędności? trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt sześć. Zamach w parlamencie. Wow. Ale to w następnym odcinku. Na razie.